Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj nauczymy się utworu pana Kazimierza Staszewskiego pod tytułem Maciek, ja tylko żartowałem. Utwór pochodzi z płyty 12 groszy. Swoją drogą jest to bardzo świetny album, jeden z lepszych polskich. I jakie mamy akordziki? D-dur, A-dur, H-moll, Fis-dur, G-dur, Fis-dur, E-dur i A-dur. Gramy na całym biciu, dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę. Maciek, ja tylko żartowałem, gdy tobie z sobą iść kazałem. Tam nie było żadnych pieniędzy, była nędza i nic więcej. I polecam wam posłuchać sobie dalszą część. Tam jest więcej, wiadomo, zwrotek i tak dalej, ale cała piosenka jest grana tylko na tych akordach. I co, dzięki wielkie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się przydał jak zawsze i że czegoś fajnego się nauczyliście. I przy okazji zachęcam was do odwiedzenia nas na soundfarm.pl. Miłego dnia życzę.